Znowu przegraliśmy mecz u siebie. A co najgorsze, Skarra, niepokonani są coraz niżej w klasyfikacji Superligi.
Przed nami kilka łatwych spotkań. Nadrobimy stracone punkty.
To nie wystarczy. Jeśli chcemy w ogóle marzyć o wyprzedzeniu Supa Strikas w tabeli, oni koniecznie muszą przegrać swój najbliższy mecz.
Racja. <laughs> Ale co my moglibyśmy zrobić? Aaaa!
Wyszukasz mi najgorszych kibiców niepokonanych, a mówiąc najgorszych, mam na myśli najlepszych, czyli tych najbardziej fanatycznych. Oni zrobią dla nas dosłownie wszystko.
<laughs> Na to zawsze powinniśmy mieć czas, prawda?
Tak, bez fanów bylibyśmy nikim.
Hej, a kto strzela bramki? Ja czy oni?
<laughs> Zmiatajcie stąd, supa niedorajdy!
Ej, niedorajdami byliśmy dziś my.
O, przepraszam.
O, ojej, niechcący. <laughs>
Przykro mi. To znaczy przykro mi, że jesteś fanem Supa Strikas. <laughs>
To jest chyba to, czego szukaliśmy, trenerze.
Jesteśmy przygotowani do meczu z Kolosusem. To bardzo dobry zespół, ale nie ma co ukrywać. Jutrzejszy mecz to zaledwie rozgrzewka przed późniejszym spotkaniem z drużyną Azul. Ze wszystkich bramkarzy w Superlidze Azul ma najlepszego, De Los Santosa. On jest jednym z wielu powodów, dla których drużyna Azul jest typowana do zdobycia mistrzostwa Superligi.
Już zapomniałem, że on jest aż tak wielki.
Tak, De Los Santos jest wielki, ale nie tak wielki jak radość fanów po tym, jak strzelę mu gola.
Zobaczymy. Trafcie w cel.
<laughs> Ole! El Matador to potomek Torreadorów. Umiejętność walki z wielkimi bestiami odziedziczyłem po moich przodkach.
Nie trafiłeś w bramkę, Shaker.
Specjalnie.
A, chciałem urozmaicić trening.
Mamy tę przewagę, że dwa najbliższe mecze gramy u siebie. Jeżeli moi zawodnicy trochę się skoncentrują, to powinniśmy wygrać.
To wszystko, na co stać Kolosusa. Po raz pierwszy udało im się zagrozić bramce przeciwnika.
Tymczasem Supa Strikas znowu ruszają do ataku. 3-0 dla czerwonych.
Zostało już tylko kilka minut do końca meczu. To prawdziwy pogrom.
Dlaczego musimy nosić te okropne stroje?
To część planu Skarry, nie pamiętasz? Mamy udawać kibiców Supa Strikas i zachowywać się jak chuligani. Rób to, co ja i pamiętaj, że wyświadczamy przysługę niepokonanym.
<laughs> Wiedzieliście, że po raz pierwszy jestem na meczu, w którym nie grają niepokonani? <laughs> Nieźle, co?
Cześć! Nigdy was tu jeszcze nie widziałam.
No bo my...
Bo nie jesteśmy stąd.
Ale jesteśmy prawdziwymi fanami Supa Strikas.
Ja też. Witajcie na Strikaland. Będziecie się tu dobrze bawić. Jaki jest wasz ulubiony zawodnik? Mój to El Matador. Uważam, że jest niesamowity. O, mam na imię Francesca, ale tu mówią na mnie Supa Fran. Może zaśpiewamy nową piosenkę o El Matadorze? Sama ją napisałam.
Z największą przyjemnością.
No to jazda. Na trzy. I raz, i dwa, i trzy.
To El Matador, oho, oho, zaraz padnie gol, oho, oho.
<laughs> To było naprawdę piękne.
To najbardziej upokarzająca rzecz, jaką robiłem w życiu.
Co za głupia piosenka.
Rytm nie jest wcale taki zły.
Ho, ho! Jak Shaker wybrnie z tej sytuacji?
Do końca meczu pozostało kilka sekund.
Już czas brać się do roboty.
To El Matador, lo, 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 zaraz padnie gol, lo, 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 lo.
El Matador! Jesteś beznadziejny!
Co? Ktoś wygwizdał El Matadora? To chyba jakieś nieporozumienie.
El Matador do kitu!
Nikt tak nie będzie mówił o El Matadorze! Natychmiast go przeproś!
A! Czy to farba? Banda oszustów! Wy nie jesteście fanami Supa Strikas!
Po analizie zdarzenia władze ligi zdecydowały, że trzy najbliższe mecze Supa Strikas rozegrają przy pustym stadionie. Tak, tak, dobrze państwo słyszeli, na trybunach Strikaland nie będzie ani jednego kibica podczas meczu z Azul. Oto nasz gość. Czy mógłby pan skomentować tę decyzję?
Jest mi przykro, że wszyscy kibice muszą ponieść konsekwencje nieodpowiedzialnego zachowania kilku osób.
Co się tam dokładnie wydarzyło?
A z tego co wiem, niezrównoważony psychicznie fan Strikas zaatakował
Fantastycznie. Te trzy błazny wykonały mój plan co do joty. <laughs>
Następny mecz Strikas będzie niezłym cyrkiem. Szkoda, że nikt tego nie zobaczy.
<laughs> El Matador nie potrafi grać bez fanów. <laughs>
Cała ta sytuacja śmierdzi.
Racja, cuchnie gorzej niż moje skarpetki po treningu.
Granie przy pustych trybunach będzie trochę dziwne, brachu.
Dziwne? Raczej straszne. Zwłaszcza przeciwko rywalowi takiemu jak Azul.
Ach, a dla mnie to żaden problem. Pamiętajcie, że to my strzelamy gole, a nie kibice.
Ukarano nas w bardzo złym momencie. Mimo że gramy mecz na swoim stadionie, nie możemy liczyć na kibiców. Sprawdźmy, czy moje podejrzenia się potwierdzą.
Nie zapomniał pan o czymś, trenerze?
Wiedziałem, że o to zapytasz.
Czas strzelać gole!
Wszystko w porządku, chłopaki? Nic mi nie jest!
Rozpoznajesz ten dźwięk?
Właściwie to nic nie słyszę, trenerze.
I właśnie o to mi chodzi. To tak brzmi cisza. I to będzie jedyny dźwięk, jaki usłyszysz jutro na Strikaland.
Nie jestem w stanie spamiętać wszystkich fanów Supa Strikas, ale z tymi tutaj coś raczej było nie tak.
Muszę lecieć na mecz. Poproś o pomoc Supa Fran.
Ja i Fran? Tak myślisz?
Przecież tam była.
<laughs>
Może powie nam o nich coś więcej. Czuję, że te typy są kluczem do zagadki.
Dzisiejszy mecz na Strikaland to będzie widowisko, jakiego tu jeszcze nie było. Jest tak cicho, że stadion wygląda na pusty. Jest z nami bramkarz drużyny Azul de los Santos. Czy możemy prosić o krótki komentarz przed meczem?
Z kibicami czy bez, moja drużyna będzie walczyć na Strikaland o zwycięstwo. Oczywiście kibice Supa Strikas powinni wyciągnąć wnioski na przyszłość.
Dość! Mam już tego dość! Mam już tego dość! Mam dość mówienia, że mam dość! Muszę coś z tym wreszcie zrobić.
Przepraszam, przechodziłem obok i...
Spenza? Właśnie o tobie myślałam.
Naprawdę?
Tak, bo tylko my możemy wszystko naprawić.
Niby jak?
Musimy iść na Strikaland.
Ale to przecież niemożliwe!
Witam!
Co, nerwy?
Co? Chyba żartujesz. Jedyny fan, którego potrzebuję, to moja madre.
Przyjdzie dziś tu?
Nie, ona jest w domu, daleko stąd. <laughs> Wszystko gra, nic mi nie jest.
Więc to wszystko zostało ukartowane?
Aha.
Żeby zaszkodzić El Matadorowi?
Wiesz, jaki on jest.
Znam go.
Naprawdę? Znasz El Matadora?
Przedstawię ci, jeśli chcesz. Poczekaj chwilę. Czy to nie te draby ze stadionu?
<laughs> Jesteśmy świetni. Dzięki nam Supa Strikas rozegrają zaraz swój mecz przy zupełnie pustych trybunach. <laughs>
Jesteśmy najlepsi! <laughs>
Cześć! To wy jesteście tymi sławnymi fanami Strikas?
Tak, to my.
No to chciałam was przeprosić za moje zachowanie na meczu z Kolosusem.
Przeprosiny przyjęte. Do zobaczenia.
Chłopaki, a mecz? Supa Strikas nas potrzebują. Rany, spójrzcie, ktoś wyrzucił do śmieci wasze stroje Supa Strikas. Macie szczęście, że was spotkałam. Chodźcie na stadion, zorganizujemy nieziemski spektakl.
Bardzo niska dzisiaj frekwencja na stadionie Strikaland.
Dobrze, że chociaż zawodnicy przyszli.
Jak to? Co się dzieje? Mam wrażenie, że nie słychać fanów El Matadora. <laughs>
Czy to możliwe? Wrócił El Matador, jakiego znamy?
Oby tak było.
To chyba nie będzie twój wieczór, co, El Matador? Tu słychać nawet bzyczenie muchy. <laughs>
Czemu? Czemu? Czemu mi się to przytrafia? O?
O, mam wrażenie, że El Matador zupełnie się pogubił.
To może mieć fatalne konsekwencje dla Supa Strikas. Fatalne.
Zespół Azul strzela gola tuż przed przerwą.
Rzadko zdarza mi się to mówić, ale myliłem się, nie potrafię grać bez fanów.
Oglądają cię w telewizji.
Ale to nie to samo. Ja ich nie słyszę.
Chłopaki, musimy liczyć na cud.
Jeśli El Matador się nie pozbiera, będzie musiał zejść z boiska.
Supa Strikas wychodzą na murawę.
Sytuacja jest bardzo trudna. Miejmy nadzieję, że El Matador zagra o niebo lepiej niż w pierwszej połowie.
Jeśli Strikers przegrają dzisiejszy mecz, ich zespół spadnie w klasyfikacji.
<laughs> Ja się tym zajmę.
Piękna akcja Supa Strikas.
No nie, jest gorzej niż myślałem.
Piękne zagranie, Shaker wychodzi na czystą pozycję.
De Los Santos wyciągnięty jak struna, piłka odbija się od słupka
i trafia wprost pod nogi El Matadora. Co on robi? To może być jedyna okazja dla Supa Strikas.
Nie dam rady dłużej.
Ha? El Matador!
Brendo, on nie wie, co się wokół niego dzieje.
Stoi jak zaczarowany.
Co to jest?
Jest ze mną coraz gorzej. Zaczynam słyszeć głosy.
Też je słyszę.
Naprawdę?
Mac? Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że słyszę...
Śpiew? Ha? Tysiące kibiców Supa Strikas zebrało się pod stadionem Strikaland, by dopingować El Matadora.
Co?
Nareszcie! Wydaje się, że El Matador odzyskał pewność siebie.
Śpiew kibiców naprawdę dodał mu skrzydeł.
To El Matador, la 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 la.
Gol! Dzięki bramce El Matadora gracze Supa Strikas zdobywają prowadzenie.
Dałeś czadu, El Matador.
To był powrót z dalekiej podróży.
Tak? Si! Już nigdy, przenigdy nie zaniedbam moich fanów, Leno.
A oto ci, którym wszystko zawdzięczasz. Hej, Spenza! Podejdź tutaj!
Ale ja nie chcę się spotykać z graczami Strikers.
Tak, jesteśmy nieśmiali.
Poczekajcie tu. Za chwilę wszyscy się dowiedzą, coście za jedni. Wszyscy, czyli cały świat.
Spenza, jak ci się udało to wszystko zorganizować?
Odpowiem jednym słowem. Supa Frank!
To ty napisałaś tę piękną piosenkę o El Matadorze? I namówiłaś kibiców, by ją zaśpiewali?
Przepraszam, to wy jesteście tymi kibicami Strikers, którzy wywołali bójkę? Ja...
Leno, patrz.
Ach, ty durniu! Miałeś znaleźć najgorszych kibiców, a nie najgłupszych!